Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik. Zrobimy sobie zadanie Słodzik. Jako że w jednym z podpunktów jest wykonaj wykres, zrobimy sobie je za pomocą Excela. Bo jak wiecie, w tego typu zadaniach mamy napisane wykorzystując dostępne narzędzia informatyczne, zrób zadanie. Więc moglibyśmy sobie wybrać. Ja postanowiłam pokazać, jak to się robi w Excelu. Mamy do czynienia z firmą Słodzik, która zajmuje się sprzedażą cukru. Zanotowano, jakiego dnia, jaki klient o jakim nipie kupił ile cukru. Okazuje się też, że w każdym roku jest inna cena cukru. I mamy zrobić parę podpunktów, więc przechodzimy bez zbędnej zwłoki do wykonania ich. cztery jeden. Podaj N I P, N I P-y trzech klientów, którzy w całym okresie kupili łącznie najwięcej cukru. Dla każdego z tych klientów podaj łączną liczbę kilogramów. Zrobimy to oczywiście czym? Tabelą przestawną. Więc wstawianie, tabela przestawna, OK. N I P-y trzech klientów, którzy kupili najwięcej cukru, czyli dla każdego N I P-u robimy grupę, czyli wiersze i liczymy sumę z ilości kilogramów. Teraz albo tu posortujemy z prawej kolumny, albo pokażę inny sposób. Filtruj dziesięć pierwszych, możemy zamienić na weź górne trzy pierwsze i uzyskamy bez sortowania trzy N I P-y, które kupiły najwięcej cukru. Zrobione. Zmieniamy mu nazwę pierwszy. Drugie, przychód z pojedynczej sprzedaży to cena sprzedaży pomnożona przez liczbę kilogramów sprzedanego cukru. Jak wiemy, jest inna cena w każdym roku, więc musimy zrobić najpierw sobie zestawienie, które nam pokaże, ile kupiono cukru w poszczególnych latach. Więc dla każdego roku ilość kilogramów. Mało tego, nawet nie potrzebujemy kwartałów i miesięcy, w związku z tym możemy tutaj sobie rozgrupować, znaczy wyłączyć grupowanie po miesiącach i po kwartałach. No i mamy teraz tylko przyporządkować cenę z danego roku. kontrol C, kontrol V, przemnożyć B cztery razy C cztery, przeciągnąć do dołu, zrobić sumę i mamy przychód z całej sprzedaży. To jest odpowiedź. Yy, cztery trzy. Wykonaj i podaj zestawienie ilości sprzedanego cukru w kolejnych latach. Następnie utwórz wykres liniowy i przeskaluj oś co pięć tysięcy. Pamiętaj o czytelnym opisie wykresu. My to zestawienie już zrobiliśmy. Mamy ilość sprzedanego cukru w kolejnych latach, więc zrobimy z tego wykres.
Przeniesiemy sobie ten wykres do nowego arkusza. Nowy arkusz niech nazywa się wykres, wykres. Czytelny opis. Suma sprzeda, właściwie to ilość, a nie suma. Suma w kilogramach jest opisem osi pionowej, lata są w osi poziomej. Przeskalowane mamy co pięć tysięcy, ale gdybyśmy nie mieli, to słuchajcie, musimy wejść prawym klawiszem myszy, tu klikając na dowolnej etykiecie, formatuj oś, wybrać i tutaj macie jednostki, tak? Tutaj możemy sobie zmienić. Więc wykres uważam za zrobiony. Czwarte. Na potrzeby zadania cztery cztery założymy, że firma Słodzik wprowadziła system premiowania klientów hurtowych, który obejmuje lata dwa pięć do dwa czternaście. Klient otrzymuje przy zakupie rabat, którego wysokość zależy od łącznej ilości cukru zakupionego do tej pory przez tego klienta, wliczając w to ilość cukru z bieżącej transakcji sprzedaży. Rabatu jest pięć groszy, jeśli dotychczas zakupił co najmniej sto kilo, ale mniej niż tysiąc kilo, dziesięć groszy, jeśli zakupił tysiąc kilo, ale mniej niż dziesięć tysięcy oraz dwadzieścia groszy, jeśli dotychczas zakupił co najmniej dziesięć tysięcy. Podaj łączną wartość rabatów udzielonych przez firmę Słodzik. Więc wracamy do Excela i w naszych... O, tutaj nie zmieniliśmy sobie nazwy. To było właściwie dwa i trzy. Będziemy musieli przesortować dane inaczej, więc może sobie po prostu zrobię kopię, nie chcę tracić tego sortowania. Utwórz kopię, przenieś na koniec. O, i damy tutaj nazwę, że to jest czwarty podpunkt. I teraz sortujemy sobie te dane. Właściwie o, te, w ten sposób mogę sobie je zaznaczyć. Wchodzę w sortuj. I tak, w pierwszym rzędzie chciałabym, żeby sortowało po N I P-ie, ale dodam sobie poziom, bo wiemy, że no, rabaty są naliczane narastająco w zależności od tego, ile wcześniej kupił cukru, więc musimy dla każdego klienta, dla każdego tego samego klienta jego zakupy mieć posortowane od najstarszych do najnowszych. No to jest. I teraz liczymy rabaty. Liczymy narastającą ilość cukru. To będzie tak, dla pierwszego klienta na razie kupił tyle, prawda? A tutaj, w zależności od tego, czy ten, ten N I P jest tym samym N I P-em, co ten N I P, to będziemy rozszerzać jego narastającą ilość cukru o kupione dziś. A jak nie, to weźmiemy nową ilość cukru do narastania, stąd właśnie. W ten sposób obliczymy do końca tabeli, ile narastająco cukru kupili nasi klienci.
Powiększę trochę, żeby Wam się lepiej czytało. No i zobaczcie, tu na przykład nalicza aż do szesnastu, tu na przykład od szesnastu zaczyna i nalicza do trzydziestu pięciu. Wszystko działa, prawda? Czyli zaczynamy teraz liczyć rabacik. Jeżeli delikwent dotąd zakupił mniej niż sto kilo, to rabacik nie przysługuje. Natomiast z tej całej pozostałej puli, czyli w przeciwnym wypadku, jak nie zarobił mniej niż sto kilo, tylko sto lub więcej, to sprawdzamy z tej całej puli sto lub więcej, czy może to jest mniej niż tysiąc, czyli od stu do tysiąca bez tego tysiąca. W takim wypadku dajemy mu pięć groszy. Może zapiszmy sobie to w złotych polskich. A jeśli nie pięć groszy, ani nie zero, to znów sprawdzamy za pomocą funkcji jeżeli, czy zasłużył na rabacik taki do dziesięciu tysięcy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. To wtedy <clears throat> dziesięć groszy, a jak nie, to znaczy dziesięć tysięcy lub więcej i wtedy dwadzieścia groszy. Zamykamy wszystkie funkcje jeżeli, przeciągamy ten rabacik do dołu. A, przepraszam, jeszcze oczywiście przemnożymy ten rabacik przez ilość zakupionych dziś kilogramów cukru. Proszę bardzo. I robimy sumę tej kolumny i mamy odpowiedź na pytanie czwarte. trzydzieści osiem tysięcy sto dwadzieścia sześć i trzydzieści pięć groszy. I podpunkt piąty. Firma Słodzik chce, aby w magazynie na początku każdego miesiąca znajdowało się nie mniej niż pięć tysięcy kilo cukru. <clears throat> Po podsumowaniu miesięcznej sprzedaży uzupełnia stan magazynu, zakupuje towaru producenta. Producent sprzedaje cukier w paletach po tysiąc. Nie można zakupić niepełnej palety. Firma Słodzik kupuje tylko tyle palet, aby uzupełnić stan do co najmniej pięciu tysięcy. Zakup towaru u producenta odbywa się ostatniego dnia miesiąca przed północą. W dniu pierwszego stycznia dwa tysiące piątego przed rozpoczęciem sprzedaży w magazynie było pięć tysięcy kilo cukru. Podaj, ile razy na koniec miesiąca firma Słodzik dokupywała co najmniej cztery tysiące kilo cukru. Więc proponuję przekopiować sobie znowu wszystkie dane, oznaczyć numerem odpowiedniego podpunktu dla siebie i egzaminatora i spróbujemy to rozkminić. Czyli tak, jakby ile w magazynie było rano, ile było po sprzedaży, a ile zapewniła dostawa, czy musiała zapewnić dostawa. Czyli to, co było rano, to było pięć tysięcy w pierwszy dzień. Po sprzedaży było to, co rano, odjąć to, co dziś sprzedano. Dostawa jakaś była Za chwilę ją policzymy. <clears throat> A to, co było na drugi dzień rano, to to, co po sprzedaży plus ewentualna dostawa. Prawda? I to możemy sobie przeciągnąć, to również i zaraz do tego dołożymy dostawę. Ale dostawa musi uwzględniać zmianę miesiąca, więc zrobimy sobie tutaj nową kolumnę. Napiszmy, że to będzie miesiąc i użyjemy funkcji miesiąc na tej dacie tutaj. Nie chcemy jej widzieć w formacie daty, jako pierwszego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku, tylko w formacie ogólnym czy też liczbowym. Styczeń, luty, wszystko gra. I teraz zmianę miesiąca musimy wykryć, to znaczy musimy wiedzieć, kiedy <clears throat> jest ostatni dzień miesiąca, ostatni zarejestrowany dzień miesiąca. Czyli sprawdzimy funkcją jeżeli, czy dziś miesiąc jest inny niż będzie jutro. Tak? To wtedy dostawę oznaczmy jedynką, a jak nie, to zerem. I takie coś już nam wykryje zmianę miesiąca, zobaczcie. Tu jest zmiana miesiąca rzeczywiście, bo tu jest styczeń, a za chwilę będzie luty, czyli to jest ostatni dzień miesiąca. I teraz tą dostawę musimy przemnożyć przez odpowiednią ilość kilogramów, czyli obliczyć, jaka jest różnica między pełnymi pięcioma tysiącami a tą liczbą. I zobaczcie, na koniec miesiąca już będzie nam tą różnicę liczył, tak? Tutaj brakuje tysiąc osiemset czterdzieści jeden kilo, co oznacza, że musimy dwie palety po tysiąc zapewnić. W związku z tym teraz musimy powstałą liczbę zaokrąglić do pełnych tysięcy i to w górę, prawda? No to robimy. Czyli razy zaokr kropka w górę tą liczbę i jako istotność tysiąc. Przeciągamy. No i mamy dwa tysiące. Teraz pozostaje nam tylko policzyć w komórce, w kolumnie G, ile razy więcej równe cztery tysiące dostawy. czternaście. I to jest odpowiedź na ostatnie zadanie. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych moich filmików. Pozdrawiam i do usłyszenia.